Jeśli próbowałeś poinformować kogoś, że jesteś w drodze, wysyłając szybki SMS on my way na iPhone'ie, prawdopodobnie byłeś zaskoczony, gdy skrót został automatycznie poprawiony na on my way z wykrzyknikiem. To wywołało frustrację. Osoby skracające wiadomości nie chcą brzmieć aż tak entuzjastycznie wobec czegoś zwykłego, a skróty jak laughing out loud czy shaking my head nie są automatycznie zmieniane na pełne formy. Dlaczego więc tak jest z on my way? To prosta strategia Apple, by poinformować użytkowników o funkcji zamiany tekstu. We wczesnych latach iPhone'a użytkownicy często narzekali na autokorektę, która zmieniała imiona lub obce słowa na podobne po angielsku. Nawet przeklinanie kogoś było wyzwaniem, ponieważ iPhone automatycznie poprawiał wulgarne słowa na coś zupełnie nieistotnego. Apple wprowadził funkcję zamiana tekstu, umożliwiającą dodawanie słów do słownika iPhone'a i zapobiegającą ich automatycznej korekcie. Nie była to jednak wyróżniająca się funkcja, więc Apple zwrócił uwagę, dodając domyślną zamianę tekstu dla frazy w drodze, aktywowaną po wpisaniu on my way. Zrobiono to na iPhone'ie, iPadzie, Macu i Apple Watchu, co frustrowało użytkowników, którzy pytali, dlaczego tak się dzieje, licząc na znalezienie ustawień zamiany tekstu i możliwość optymalizacji słownika. Ta strategia działa przeciwko nim, bo użytkownicy nie są jasno kierowani do ustawień, by usunąć wpis zamiany w drodze, przez co są zirytowani i nie rozumieją, czemu poprawka nadal się pojawia, nawet po przywróceniu autokorekty. Aby urządzenie Apple przestało to robić, wejdź w ustawienia większe niż ogólne większe niż klawiatury, większe niż zamiana klawiatury i usuń wpis, przesuwając go w lewo. Tu Greg z Apple Explained. Jeśli chcesz wiedzieć, jak tworzę filmy, daj znać, klikając link w komentarzach.